No dobra, jedziemy?
Pojawia się wszędzie rekord, tak? Tak.
Będzie jakieś klaśnięcie czy coś?
Tak.
Dobra.
Powiedz mi dzień dobry, no.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, ty mówiłeś?
Proszę nam powiedzieć, gdzie należy się... Powiedzcie zatem, w jakiej On air!
Członkowie koła zajmują się... Aj.
Witam Państwa na kolejnym spotkaniu z cyklu Q&A. Dzisiaj... Ty się śmiejesz, a to jest takie yeah!
To jest właśnie to, co zapominam, to tam mam ładnie powiedzieć. Dobra, dobra, spokojnie.
Ty, Aga, patrz tylko, czy ja się nie bujam.
Fajnie. Nie, czemu ja to fajnie, jakiś skąd to wziąłem?
Jeżeli macie jeszcze jakieś pytanie, piszcie pod...
Kamil się nie bujał praktycznie.
Gościmy dzisiaj naszych gości. Tak, gościmy gości.
One more time.
Wspólnie z panem P. Jeszcze raz. Wspólne z...
On air!
Ramowy program praktyk. Moment. Ramowy program praktyk. Chyba, że nie mają tak łatwo.
No nie?
No. Ile poprawek?
Pozdrawiamy studenta, który montuje w ogóle i musi tego słuchać. Pani doktor, to myślę, że już będziemy jeszcze raz. Pani doktor, przejdziemy.
Na zajęciach są to... Jeszcze raz. Zajmujemy się w ramach koła cyberbezpieczeństwa. Jeszcze raz.
On air! Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj w ramach cyklu Q&A. Nie śmiejcie się. Next! Pani doktor, przejdziemy do ostatniego <laughs> pytania i z czego się cieszysz?
Tematyczką i jakąś inną tematyką.
One more time.
Zajmować się aspektami również innymi.
Możemy? Tak, dobrze. Chyba nie. Która pełni funkcję pełnomocnika rektora do
spraw kół naukowych.
Zainteresowań i pasji studentów. Zapomniałem.
Kacper nie powiedział.
Tak?
No, bo Przeskoczyliśmy, chciałem powiedzieć.
Jezu! On air!
Przed wysłaniem upewnijcie się, czy wszystkie...
Boście mi coś z tym zydlem zrobili.
Szczegółowy rozkład, źle powiedziałem, jeszcze raz. No, jeszcze raz. <laughs> W takim razie jeszcze raz.
Co ty chcesz, że masz spotkania z cyklu Q&A?
Tak.
Okay.
To się nagrywa cały czas, potem zrobimy making of. <laughs> Czy mamy to? Tak. Dziękuję bardzo.
Jak się dziewczynom jak się podoba, to chłopakom jak się podoba, to jest.